Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Mamy listopad i praktycznie już końcówkę sezonu. Ścigamy się z pogodą, z czasem, z coraz krótszymi dniami. Pracujemy bardzo dużo i intensywnie w ogrodzie, żeby z powodzeniem zakończyć ten sezon. Dlatego ja dziś opowiem Wam o tym, aby zatrzymać się w pewnym momencie w tych pracach i zwrócić uwagę, by nie popełnić bardzo kosztownych błędów, które później w kolejnym sezonie mogą niestety negatywnie zadziałać na nasz ogród. Zapraszam do oglądania. W listopadzie chyba taką rzeczą, która <laughs> jest w każdym ogrodzie i stanowi problem dość duży, ponieważ nie da się tego problemu załatwić w ciągu jednego wypadu do ogrodu, są wszędzie leżące liście. Oczywiście dla doświadczonych ogrodników i dla mnie liście to nie problem, ale dopóki one nie leżą grubą warstwą na trawniku czy na ścieżkach. Jeżeli chcecie mieć w kolejnym sezonie piękny, zielony dywan, to nie pozwólcie na to, żeby liście leżały na trawniku aż do wiosny. Postarajcie się co jakiś czas wychodzić i grabić aż do skutku. Oczywiście nie wyrzucajcie tych liści, bo to jest prawdziwe złoto dla ogrodu, ale posprzątajcie je po prostu z trawnika, bo jeżeli liście zostaną na trawniku, spadnie na nie śnieg, ściśnie mróz, zrobi z nich taką zimną, mokrą skorupę, przy roztopach zwłaszcza, to no niestety, ale wiosną, kiedy pozbieracie te liście, zorientujecie się, że nie ma ani śladu z trawnika, jest po prostu goła czarna ziemia. No i dosiewka będzie absolutnym musem, więc jeżeli nie chcecie sobie dokładać pracy na wiosnę, zgrabcie wszystkie liście, najlepiej właśnie takimi grabiami wachlarzowymi, jak mam ja, bo one bardzo szybko ogarnują duży teren. Jeżeli macie kompostownik, to wrzućcie te liście do kompostownika. Jeżeli nie macie, to po prostu zróbcie sobie taką kubkę, jak tutaj widzicie u mnie. Ona naprawdę Wam się przyda, czy to do okrywania róż, czy innych wrażliwych roślin, do robienia ziemi liściowej, więc nie wyrzucajcie tych liści, ale najważniejsze, by pozbierać je po prostu z trawnika, żeby na wiosnę mieć piękny zielony dywan.
O ile zostawianie liści na trawniku na okres zimowy jest dużym błędem, o tyle zostawianie ich na rabatach jest dużym plusem. W rozpędzie jesiennych prac ogrodniczych, sadząc różne rośliny, dzieląc, wykopując czy przycinając, zwróćmy uwagę, by nie pokusić się o to, by wysprzątać co do jednego listka wszystkie nasze rabaty. To naprawdę nie ma sensu, ponieważ liście będą stanowiły wspaniałą kołderkę, czyli ochronę przed mrozem, e, dla naszych roślin. Po drugie, przez okres zimowy, e, zasypane, mm, śniegiem, zmrożone, zlane deszczem, one naprawdę w dużej mierze się przerobią do wiosny i użyźnią naszą glebę. Po trzecie, zmienią znacząco strukturę gleby, więc jeżeli macie w ogrodzie taką, e, twardą, zbitą, gęstą ziemię, zostawcie te liście, a później po prostu na wiosnę wzruszcie sobie ją, czy przekopcie z tymi liśćmi, no i zobaczycie, że będzie ogromna różnica. U mnie tutaj ta rabata co roku dostaje solidną warstwę liści, e, która po prostu jest zgrabywana z trawnika przed rabatą. Jest tu zawsze jesienią czerwono, ale powiem Wam, że dzięki temu wspaniale rosną mi tutaj byliny takie jak, mm, jeżówki, rosną hortensje ogrodowe. Mm, dla róż jest tutaj już za ciemno, więc nie za bardzo kwitną, ale wszystko inne naprawdę dziękuję za to, że te liście tutaj lądują każdej jesieni. I <laughs> muszę Wam powiedzieć, że mi się to nawet podoba. Jest strasznie śmiesznie w momencie, kiedy jesienią wszystko jest burę, szare i ponure, a tutaj jest kolor zielony i czerwony wymieszany i wygląda, jakby to było specjalnie zrobione, żeby stworzyć jakiś fajny efekt. A czy o tej porze roku warto jest stosować nawożenie azotowe? Oczywiście, że nie. Byłby to naprawdę spory błąd, ponieważ o tej porze roku nie chcemy tych wszystkich naszych zasypiających roślin pobudzać do wzrostu. O tej porze warto skupić się na kończeniu już nawożenia, chyba że jeszcze chcecie coś zrobić, nie zrobiliście tego wcześniej, więc naprawdę ostatni dzwonek, żeby zastosować nawóz potasowo-fosforowy, który lepiej przygotuje nasze rośliny do mroźnej zimy, pozwoli im szybciej, em, zdrewnieć, wzmocni, utwardzi ich pędy, no to wtedy tak. A ode mnie powiem Wam jeszcze, że ja każdej jesieni, e, tyle ile mogę, tyle na ile mi wystarcza, pozwala, e, gęstość moich rabat, wykładam po prostu swój kompost. No bo wiosną, jak to wiosną, cebulki szybko startują, u mnie te rabaty są naprawdę bardzo gęsto obsadzone, więc ja nie chcę tutaj wchodzić, lawirować między nimi, rozsypywać kompostu, gniotąc wychodzące na wierzch, na przykład tulipany. Więc o tej porze nawozom azotowym mówimy zdecydowane nie. Koniec sezonu ogrodniczego to już powinien być również koniec sadzenia tych cudownych cebul kwiatowych, które mają nam zapewnić piękną wiosnę. Ja wiem, że wielu z Was sadzi cebulę nawet w grudniu i oczywiście można to jeszcze robić, ale czy nie lepiej skupić się w grudniu już na Mikołaju i świętach? Coraz krótsze dni, coraz gorsza pogoda e, może sprawiać, że nie będzie nam się chciało wychodzić już do ogrodu i grzebać w ziemi, szarpać się z łopatkami oblepionymi błotem, z rękawicami bardzo ciężkimi od tego błota, więc nie ma co. Warto łapać każdą godzinę, choćby pół codziennie i po trochu wsadzać cebulki, tak by do końca listopada skończyć już akcję sadzenia. Ja przez cały ostatni tydzień sadziłam, sadziłam, sadziłam i sadziłam, a wczoraj to nawet z czołówką na czole, bo chciałam sadzić ostatnie cebule białych tulipanów Purissima. Obawiałam się, że dzisiaj będzie załamanie pogody, no i tak też jest, bo już nie ma słońca, więc cieszę się, że udało mi się to zrobić i Was również zachęcam do tego, aby nie odkładać sadzenia cebul na grudzień, no bo teraz gleba już jest schłodzona, ale nie jest jeszcze zmrożona, nie jest zbyt mokra, więc naprawdę warto to jeszcze teraz zrobić i nie odkładać tego na przyszłość. Zachęcam Was również do tego, by nie popełniać błędu i nie zostawiać naszych róż zbyt wysokich do wiosny. Przypomnijcie sobie, jakie w zimie wieją silne wiatry. Te wiatry mogą spowodować, że pędy będą się zaczepiały o siebie, będą się kaleczyły, jak również mogą spowodować, że po prostu się połamią, więc nie ma co i o tej porze roku, jeśli tylko rośliny nie są mokre, nie pada deszcz, warto skrócić nasze róże rabatowe, wielkokwiatowe o jedną trzecią, a może nawet o połowę. Ja mam tutaj Chopiny, które jak widzicie, jak co roku, przy drugim kwitnieniu wyrosły na bardzo duże, więc nie zastanawiam się za bardzo, czy utnę im jedną trzecią, czy połowę. Po prostu przycinam te pędy, no bo nie ma się co łudzić, że te pąki nam się rozwiną. One już raczej się nie rozwiną. Mało tego, będą nam się tutaj mumifikowały na krzewie, właśnie tak, będą pleśniały, więc nie ma co ich zostawiać i nie ma co ich żałować.
Takie skrócenie naszych róż pozwoli im bezpiecznie przezimować, a docelową wysokość oczywiście będziemy im robić wiosną. Po zimie, kiedy zobaczymy, ile zmarzło, ile zostało, gdzie nasze róże puszczają, będziemy je oczywiście niżej docinać. A teraz takie tylko skrócenie, by się nie łamały, nie uszkadzały nawzajem, w zupełności im wystarczy. Takich przyciętych róż oczywiście nie polecam Wam kompostować z dwóch powodów. Po pierwsze, one mają kolce, a po drugie mają choroby grzybowe, więc najlepiej oddać je do bio albo w drodze wyjątku spalić w ognisku. Zastanawiam się, czy lubicie samosiejki w swoim ogrodzie i czy istnieje jakaś granica, kiedy mówicie im stop. Bo ja osobiście bardzo lubię znajdować młode, zdrowe roślinki na swoich rabatach, ale w niektórych przypadkach mam ich już aż nadto. Dlatego od paru dobrych jesieni, dwóch albo trzech, staram się przycinać między innymi jeżówki, żeby one mi się tutaj nie rozsypywały i nie tworzyły zbyt dużego samosiewu. Błędem jest zostawianie takich jeży, jeżeli nie chcemy mieć za dużo młodych roślin. I błędem według mnie jest myślenie, że zostawię sobie to dla ptaków. Uważam, że wycięcie tego i rzucenie gdzieś w rogu przy kompostowniku, w rogu ogrodu nie stanowi żadnego problemu dla ptaków, bo jeżeli mogą sobie je tutaj znaleźć, to mogą sobie je też tam znaleźć i znajdują. Przynajmniej u mnie tak się dzieje. Natomiast ja później na wiosnę nie mam tutaj całego pola młodych roślin. Mało tego, jeżeli nie będę miała tutaj tych główek, to nie będę również przyciągała mysz, bo okazuje się, że takie między innymi jeżóweczki to jest bardzo fajny pokarm dla nornic, których przecież nie chcemy mieć za dużo w ogrodach ze względu na nasze cebulki. Więc o tej porze roku ścinamy albo przy samej ziemi, albo tylko i wyłącznie czubki pędów z nasiennikami.
Przy tym cięciu istotne jest, aby zadbać, żeby te jeżówki się nam nie rozsypały, no bo inaczej to nie będzie miało sensu. Więc obchodzę się z nimi delikatnie i wynoszę z rabaty, myślę, że na pryzmę obok kompostownika. Druga połowa listopada to już czas, by wykopać nasze dalie. Nie popełniajcie błędu i nie czekajcie później, bo noce są coraz zimniejsze, niedługo będą już minusowe temperatury. Teraz warto pamiętać o tym, by wykopać dalie i przygotować je do dobrego zimowania, żebyśmy na wiosnę mogli je posadzić i znowu cieszyć się ich kwiatami. Wiem, że coraz więcej ludzi próbuje zostawiać dalie w gruncie na zimę i czasem się to udaje, ale ja jednak boję się podejmować em, takie ryzyko i moje dalie co roku wykopuję jesienią i zimuję w piwnicy. No i jak do tej pory cudownie się to sprawdza. Wykopując dalie zawsze używam szpadla, nie jakiejś tam małej łopatki, ponieważ one potrafią mieć te swoje bulwy naprawdę głęboko. No i oczywiście obkopuję je z odpowiednim marginesem, żeby zminimalizować ryzyko zranienia tych bulw. Sprawdźmy, jak wyjdzie moja dalia wiga. Wyszła wspaniale. Ciekawa jestem, jakie ma te swoje bulwy. Ile jej urosły w tym sezonie. Zawsze jak wykopuję moje dalie, to zastanawiam się, e, ile zwiększyły objętość ich bulwy przez ten jeden sezon. No i wygląda na to, że jest wspaniale. Spójrzcie, tutaj przy tym odczepywaniu ziemi trzeba uważać, bo te bulwy są bardzo kruche, więc tak naprawdę łatwo jest je złamać. Patrzcie, jakie cudo.
No i dżdżownice się znalazły, bo ja jej tutaj, jak widać, podsypałam sporo kompostu przy sadzeniu, więc one to lubią i są wtedy aktywne. Zobaczcie, czy to nie jest piękne? Wspaniałe, grube bulwy. Spójrzcie, dalia wiga jak malowana. Teraz tylko cała sztuka polega na tym, aby ją dobrze przezimować. Ja zawsze moje dalie wsadzam po prostu do plastikowej skrzyneczki po owocach, wyścielam jakimś zwykłym papierem, wstawiam, wcale nie myję, wcale nie obczepuję z ziemi, no bo to jest e, najprostsza droga, żeby po prostu odłamać te bulwy. Więc zostawiam je w spokoju w tej skrzyneczce i tylko i wyłącznie zasypuję albo suchą ziemią kompostową, albo taką z worka. Chodźcie, pokażę Wam jaką. Spójrzcie, tutaj mam tą moją ukochaną ziemię, którą zawsze kupuję co wiosnę do wysiewów, do pikowania, do sadzenia pomidorów. To jest po prostu substrat torfowy. On, czekając na dalię, stał tutaj pod świerkami, no więc trochę tego igliwia spadło na tą ziemię, ale to nic. Najważniejsze, że on jest przepuszczalny. Jeżeli stwierdzę, że on jest troszeczkę za mokry, to po prostu wstawię do szklarni, podsuszę, bo najważniejsze jest to, aby takich bulw daliowych nie zasypywać mokrą ziemią. Ona ma być co najwyżej tylko lekko wilgotna. Trzymamy takie dalie w pomieszczeniu bez mrozu, no i oczywiście zaglądamy do nich w zimie. Sprawdzamy, czy nie wyschły na wiór, sprawdzamy, czy nie gniją, no i w zależności od sytuacji oczywiście albo lekko zraszamy ziemię, albo odrywamy jakieś zgniłe części, wyrzucamy, wymieniamy podłoże na suche, no bo przecież musimy jakoś przetrwać razem z tymi roślinami do wiosny. Ja myślę, że moje dalie, jak co roku, dobrze przezimują w mojej piwnicy. Skoro mamy już załatwioną sprawę dalii, to warto zastanowić się również nad tym, które rośliny balkonowe chcemy sobie przezimować. Oczywiście błędem będzie zostawienie ich wszystkich na pastwę zimy, E, jeżeli macie taką ochotę i chcecie wydawać w kolejnym sezonie wcale nie mało pieniędzy na nowe rośliny, to okej, ale jeżeli chcecie zaoszczędzić lub po prostu żal Wam tych pięknych roślin, które przecież dały nam przez cały sezon, e, całkiem niemało radości, to warto o tej porze roku zadbać o to, żeby je ładnie przezimować. Wystarczy, e, wziąć je właśnie do jakiegoś nieogrzewanego pomieszczenia, wolnego od mrozu, tak jak dalie, postawić, e, i po prostu poczekać do kolejnego sezonu, kiedy to przyjdzie czas na to, aby je przycinać. Ja zamierzam zimować tą supertunię, która cieszyła nas, e, na tarasie przez cały sezon. Właśnie dwie fuksje, bo jedną mam białą, drugą mam różową, no i to cudowne przymiotno Karwińskiego. Najprawdopodobniej przymiotno się rozsieje, ale z doświadczenia wiem, że takie młode sadzonki potrzebują sporo czasu, żeby, e, były duże, zagęszczone i gotowe do kwitnienia. Dlatego <laughs> zrobię wszystko, żeby te przezimować, bo naprawdę to jest cudowna roślina, kompletnie bezproblemowa, która kwitnie bez żadnych odżywek, bez żadnych nawozów, caluteńki sezon, więc jak najbardziej to też, e, będę zimowała. No i oczywiście pelargonie, te po prostu tradycyjne. U mnie są, e, tak zwane krakowiaki, czyli te kule na łodygach, e, nie wiszące, nie bluszczolistne, tylko właśnie te. Więc całe to towarzystwo pójdzie do piwnicy, na stół przy oknie i będzie czekało na wiosnę. O tej porze roku, chcąc wykonać jak najwięcej porządków na naszych rabatach i chcąc zrobić sobie, mm, miejsce, na przykład po to, by rozsypać, em, jakąś ściółkę, czy, y, kompost, czy posadzić jakieś inne rośliny, często denerwują nas pędy, y, niektórych roślin, które, y, plączą nam się gdzieś między rękami i nogami, e, więc chcemy je wyciąć. Ale pamiętajmy o tym, że nie wszystkie rośliny mogą być przycinane przed zimą, a już na pewno nie przy samej ziemi. Są rośliny oczywiście, y, takie, które możemy wycinać, y, bez problemu tuż nad gruntem, ale na przykład rutewki Delawaya, y, nie należą do tej grupy. Mają one niestety puste pędy w środku, do których jak wpadnie śnieg lub deszcz, e, i tam zamarznie, no to może nam wykończyć te rośliny. Zobaczcie, ja mam tutaj dwie rutewki i obydwie one zostały przeze mnie przycięte, e, chyba jakoś na początku października, bo były wielkie, przekwitły, więc nie chciałam ich takich wysokich zostawiać, natomiast nie przycięłam ich do samej ziemi. Myślę, że, e, spokojnie można je jeszcze przyciąć o jakieś trzydzieści centymetrów, ale nie więcej.
Bardzo mi zależy na tych roślinach. Chcę, aby w kolejnym sezonie były jeszcze większe, jeszcze gęstsze, więc absolutnie nie chcę im zaszkodzić. Natomiast jeżeli przytnę je do takiej wysokości, to one sobie świetnie przezimują. Kolejną rośliną, która ma właśnie takie puste pędy, tak jak rutewka, jest werbena patagońska. Jeżeli chcecie jej mieć więcej, bo nie macie jej jeszcze <laughs> całych poletek, to nie przycinajcie jej do ziemi. Jeżeli macie mnóstwo, to nie żałujcie jej i zetnijcie tuż nad ziemią. Natomiast jeżeli macie tylko parę sztuk, a denerwuje Was to, że ona się bardzo rozsiewa i chcecie jakoś to kontrolować, to po prostu przytnijcie takie werbeny na bezpieczną wysokość. Wtedy e, nawet jeżeli coś tutaj wpadnie, e, to nie wniknie do samego dołu i werbeny będą bezpieczne. Na bezpieczną wysokość, to znaczy po prostu zetnijcie nasiona, żeby się nie rozsiewały w niekontrolowany sposób, natomiast pędy zostawcie na zimę. Ja sobie tak robię co roku, ponieważ u mnie werbena już jest po prostu gorsza niż chwast, jest wszędzie, rozsiewa się na potęgę, więc ja staram się właśnie za pomocą takiego jesiennego przycinania ograniczyć trochę jej samosiew. Co prawda ona przepięknie wygląda w momencie, kiedy jest na tych kwiatostanach szron czy odrobina śniegu, ale ja już się nie poddaję temu urokowi, nie zostawiam po prostu takich główek, które się rozsypują i z każdej takiej główki powstaje po prostu milion młodych siewek. Uważam takie zostawienie za błąd, który owocuje na wiosnę tym, że mamy mnóstwo roboty i musimy mnóstwo czasu poświęcić na każdej rabacie, żeby się pozbyć tych samosiejek. Oprócz rutewek i werben nie polecam Wam również przycinania traw ozdobnych, zwłaszcza jeżeli macie jakieś młode egzemplarze, na których bardzo Wam zależy. U mnie w ogrodzie muszę się Wam przyznać, że jedna trawa została przycięta, ale to dlatego, że ja tych miskantów mam naprawdę bardzo dużo. One mają ogromne kępy, no i wycięcie tego jednego miskanta było mi potrzebne, żeby wymyć szklarnię, bo on po prostu na niej leżał. Natomiast cała reszta traw zostaje do wiosny. Dopiero wiosną je ścinam z tego samego powodu, co właśnie werbeny, bo trawy mają rurkowate pędy, które powinny być chronione przed zalegającym śniegiem i wszelkimi zimowymi roztopami.
Spójrzcie, moje tuje <laughs> jak co roku nieprzycięte, ale gdybym teraz je przycięła, popełniłabym naprawdę poważny błąd. Listopad to nie jest już czas ani na przycinanie iglaków, ani na ich przesadzanie. Więc jeżeli nie wyrobiliście się do tego czasu, a macie takie rośliny, to poczekajcie do wiosny, ponieważ bezpieczny termin na przesadzanie iglaków, no to niestety minął wraz z wrześniem. Teraz w listopadzie zadbajcie o to, aby te iglaki były bardzo dobrze podlane przed zimą, zwłaszcza że nie mamy zbyt mokrej jesieni, bo one cały rok, okrąglutki rok parują. Wymagają od nas podlewania, tym bardziej, że zobaczcie, co się tutaj dzieje. O ile trawnik ma mokrą glebę pod sobą, o tyle tutaj pod tymi tujami jest ziemia sucha jak pieprz. Więc jeżeli nie przesadziliście we wrześniu, nie przycięliście, to już tego nie róbcie. Natomiast pamiętajcie o solidnym podlaniu takich roślin jak tuje, sosny, cisy, świerki, jodły i inne zimozielone iglaki. Jeśli pod koniec sezonu skupimy się na roślinach, ale zapomnimy o takich elementach ogrodu jak meble ogrodowe, roboty koszące, kosiarki czy inne narzędzia ogrodnicze, których nie schowamy na zimę, no to niestety może nas to sporo kosztować i możemy ponieść spore straty. U mnie drewniane meble ogrodowe już chyba od jakichś dwóch miesięcy są przykryte folią, ale oczywiście takich nie zostawię, bo one nie powinny być zostawione na mrozie. Więc y, kupiłam już stretch, będę je wszystkie składała, stretchowała i e, zanosiła gdzieś w jakieś suche miejsce do przezimowania e, tych wszystkich mroźnych miesięcy. E, O tej porze roku warto jeszcze pamiętać oczywiście o donicach, w których mieliśmy te wszystkie piękne kwiaty balkonowe, zwłaszcza jeżeli mamy donice ceramiczne. U mnie w ogrodzie mam donice metalowe i z włókna szklanego, więc gdybym je zostawiła, to po prostu ym, może gdzieś tam farba by odpadła, ale one same nie pękłyby. Natomiast donice ceramiczne, które są przecież bardzo drogie, na pewno, jeśli nie są mrozoodporne, rozleciałyby się, no i na wiosnę po prostu musielibyśmy kupić nowe. Wszelkie węże, linie kroplujące i pojemniki z deszczówką raczej już nam się w tym sezonie nie przydadzą. Dlatego o tej porze roku ważne jest, aby poświęcić chwilę i wylać resztki wody z węża, zwinąć go i schować gdzieś, gdzie nie będzie mrozu. Ważne jest, by spuścić wodę z kranów, by opróżnić wszelkie pojemniki na deszczówkę z resztek wody, no i by mm, albo zdemontować, albo przynajmniej y, oczyścić z wody całe linie kroplujące w ogrodzie, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to na wiosnę może nas czekać bardzo kosztowna i niemiła niespodzianka. W tym odcinku to już wszystko. Oczywiście dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam dobrej pogody, życzę Wam tego, abyście zdążyli ze wszystkimi pracami jesiennymi w Waszych ogrodach, a ja lecę składać moje meble ogrodowe i chować donice. Do zobaczenia w kolejnym filmie.